Hello everyone! Witam z powrotem na kanale Violetta Pugh. Czy też masz czasem wrażenie, że Twój angielski jest taki mocno podręcznikowy, a za mało życiowy? Jak przyjechałam do Anglii zaraz po studiach, to pamiętam, że świetnie mi szło opowiadanie o globalnym ociepleniu czy genetycznie modyfikowanej żywności. A miałam niesamowity problem, gdy musiałam przeprowadzić zwykłą, prostą rozmowę towarzyską, taką gadkę szmatkę, jak to się mówi. Dziś wiem, że to normalne i wielu z nas tak ma, ale wtedy ogromnie straciłam pewność siebie. Nie chcę oczywiście, aby i Tobie się to przydarzyło, więc przygotowałam dwanaście naturalnych, codziennych fraz, które koniecznie musimy znać, jeśli chcemy swobodnie komunikować się po angielsku. Jak zawsze przygotowałam dokument P D F ze wszystkimi wyrażeniami, zwrotami oraz przykładami zdań z tego odcinka. Zachęcam go sobie pobrać i wydrukować. Wystarczy kliknąć na link, który jest w opisie, podać swoje imię oraz adres mailowy i P D F trafi prosto do Twojej skrzynki. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której koniecznie muszę powiedzieć, zanim rozpoczniemy. Dziś jest ostatni dzień promocji mojego nowego kursu pięciodniowy English Booster, angielski w podróży, który jeszcze tylko przez kilka godzin będzie można kupić z trzydziestoprocentową zniżką. Jeśli czujesz, że Twój angielski Cię ogranicza i nie pozwala na niezależne i bezstresowe podróżowanie, to koniecznie go sprawdź. Jest to bardzo praktyczny kurs wypełniony słówkami i wyrażeniami potrzebnymi w podróży. Nauczysz się odpowiadać na te najczęściej zadawane pytania podczas odprawy na lotnisku, meldowania się i wymeldowania z hotelu, zamawiania jedzenia w restauracji oraz będziesz wiedzieć, jak zapytać o drogę oraz o inne miejsca, których szukasz. A także nauczysz się literować adresy mailowe oraz inne ważne nazwy, używając dwóch szeroko stosowanych alfabetów w języku angielskim. Aby dołączyć do kursu z trzydziestoprocentową zniżką, użyj kodu booster trzydzieści. Jeszcze tylko przez kilka godzin będzie można oszczędzić aż prawie sto złotych. W opisie jest link, kliknij go, aby zapoznać się ze szczegółami kursu, no i oczywiście do niego dołączyć. Zapraszam. No więc zaczynamy i rozpoczniemy od fraz, które przydadzą nam się przy powitaniach. W Wielkiej Brytanii, witając się z bliskimi znajomymi, hi, hello czy good morning mogą zabrzmieć nieco oficjalnie i sztywno. Tak zazwyczaj przywitamy się, wchodząc do pomieszczenia, gdzie jest wiele osób, na przykład do biura, w którym pracujemy. Ale witając się z kimś, kogo dobrze znamy, najczęściej powiemy, jak się masz czy jak leci. I tutaj podręczniki uczą nas nieśmiertelnego how are you. Ale takich zwrotów powitalnych jest o wiele więcej. Popatrzmy więc na nasze pierwsze wyrażenie i jest nim how's it going?
How's it going? W szybkim języku mówionym, w którym wyrazy łączą się jeden z drugim, usłyszymy właśnie najczęściej taką skróconą wersję, często z niedociągniętą końcówką ing. Ale jest to nic innego jak wyrażenie how is it going? Jak się masz, jak leci. Jednak w brytyjskiej kulturze to pytanie może zabrzmieć nieco podchwytliwie, ponieważ nikt tak naprawdę nie oczekuje, że zaczniemy opowiadać im swoją historię z ostatniego tygodnia. Wręcz przeciwnie. Odpowiedź ma być krótka i najlepiej pozytywna. Na przykład fine thanks, świetnie dzięki, albo good thanks, znaczy dokładnie to samo. Mogę też powiedzieć not bad, czyli nie najgorzej, albo może jeszcze jedno can't complain, nie mogę narzekać. A gdy spotkasz kogoś, kogo nie widziałeś czy nie widziałaś od dłuższego czasu, to świetną frazą jest long time no see, co oznacza dawno się nie widzieliśmy, albo też można przetłumaczyć kopę lat. A jeśli chcielibyśmy zatrzymać się na krótką pogawędkę z tą osobą, to możemy zapytać what have you been up to? What have you been up to? What have you been up to? Możemy to przetłumaczyć jako co tam ostatnio porabiałeś czy porabiałaś. Proszę zwróć uwagę, że użyliśmy tutaj czasu present perfect, ponieważ pytamy o to, co nasz znajomy czy rozmówca porabiał w przeszłości od ostatniego spotkania aż do momentu, w którym się zobaczyliście, czyli do teraz. I możemy usłyszeć hmm, I've been busy working on our new house. Złóżmy teraz te trzy frazy razem i mamy super dialog na rozpoczęcie rozmowy. Popatrzmy. Hi John, long time no see. What have you been up to? Oh, hi Ellie. Hmm, I've been busy working on our new house. Byłem zajęty, czy jestem zajęty. Pracuję nad naszym nowym domem. A oto jeszcze jeden fajny zwrot w czasie present perfect. How have you been? Jak się masz? Czyli jak się miewasz od naszego ostatniego spotkania aż do teraz. Dlatego potrzebujemy tutaj czasu present perfect, którym zapytamy o to, jak ktoś się miewa w zamyśle ostatnio, czyli od naszego ostatniego spotkania do teraz. Gdy to zdanie zostanie szybko wypowiedziane, to usłyszymy how have you been? How have you been? Możemy oczywiście wymówić wszystkie wyrazy oddzielnie. How have you been? Tak też można, ale gdy złączymy wyrazy i powiemy how have you been, to brzmi to znacznie bardziej naturalnie. I odpowiedzią na to może być na przykład great, thanks, I've been working in the garden a lot. Świetnie, dzięki. Ostatnio dużo pracuję w ogrodzie. Kolejny zwrot, jaki koniecznie musisz znać, to taki, którym będziesz mógł czy mogła zaprosić kogoś na przykład na kawę, czy coś komuś zaproponować. I jest to how about.
Nie możemy tego tłumaczyć dosłownie na język polski, ale jest on odpowiednikiem naszego a może coś tam lub co powiesz na i tym podobnych określeń. I oto przykład zdania. How about dinner together? Może pójdziemy razem na kolację? W szybkiej mowie tu znowu połączymy te dwa wyrazy razem i głoska a często w ogóle prawie znika. I usłyszysz how about. How about dinner together? How about pizza? Idziemy na pizzę? I może jeszcze dwa przykłady. How about we meet up at the pub? Może spotkamy się w pubie? How about we stay at home tonight? A może zostaniemy wieczorem w domu? Na czyjeś zaproszenie musimy umieć odmówić. I jeśli chcemy zrobić to grzecznie, to możemy powiedzieć na przykład sorry, I can't. Przepraszam, ale nie mogę. I tutaj wysyłamy przekaz, że przepraszamy, że nie możemy tego zrobić i że jest nam bardzo przykro. Popatrzmy, jak odmówić, gdy ktoś zaprosi nas na lunch, a my nie możemy iść. I możemy powiedzieć sorry, I can't. I have a meeting. Przepraszam, nie mogę, ale mam spotkanie. Dając powód, brzmimy jeszcze bardziej grzecznie. Z drugiej strony, gdy chcemy zaakceptować czyjeś zaproszenie, to możemy powiedzieć na przykład sure, sounds good. Pewnie, brzmi dobrze. I tak naprawdę tę odpowiedź możemy skonstruować na wiele różnych sposobów, używając różnych słówek wyrażających naszą aprobatę. Zobaczcie sami. Sure, sounds awesome, sounds nice, great, cool, fantastic. Brzmi rewelacyjnie, dobrze, świetnie, cool, fantastycznie. A teraz jeszcze jedno super wyrażenie, którego możemy użyć, żeby zaprosić kogoś do zrobienia czegoś wspólnie. I jest nim zwykłe, najprostsze pytanie do you want to? Czyli czy chcesz? Jednak w codziennym języku mówionym najczęściej usłyszysz to pytanie zadane przy pomocy bardziej potocznego zwrotu wanna, który jest wersją skróconą od want i to. I zabrzmi to mniej więcej jak do you wanna? Na przykład do you wanna go shopping at the weekend? Czy chcesz iść w weekend na zakupy? Może jeszcze jedno. Do you wanna study English with me? Czy chcesz uczyć się angielskiego ze mną? Trzy kolejne zwroty pomogą Ci dopytać o coś, poprosić o dodatkowe wyjaśnienie, o więcej informacji w naturalny sposób, więc są one bardzo przydatne, gdy lubimy dużo wiedzieć i warto je sobie zapamiętać. Pierwszy z nich to how do you know, który oznacza skąd wiesz. Ale gdy wypowiemy go szybko, to wyrazy znowu się połączą i wyjdzie nam how do you know, how do you know. I popatrzmy na przykład how do you know they split up? Skąd wiesz, że oni się rozeszli? Nasz drugi zwrot to how do you mean, który oznacza co masz na myśli. Popatrzmy na to, jak go użyć w zdaniu, w sytuacji oraz na jego brzmienie w szybkiej mowie.
I always thought she's a bit odd. Zawsze uważałem, że ona jest troszkę dziwna. Odd? How do you mean? Dziwna? Co masz na myśli? Naszym trzecim wyrażeniem jest what do you call this albo that, czyli jak to się nazywa. Jest to zwrot, który może nas naprawdę uratować w wielu sytuacjach. Gdy nie wiemy, jak coś się nazywa lub gdy słówko wyleci nam z głowy, to możemy użyć właśnie tego zwrotu i zwyczajnie zapytać o to native speakera czy osoby, z którą rozmawiamy. Na przykład opowiadasz o tym, co robiłaś czy robiłeś wczoraj i chcesz powiedzieć koledze, że kupiłeś sobie nową drukarkę, ale zapomniałeś, jak jest drukarka po angielsku i możesz w tej sytuacji powiedzieć na przykład Yesterday I bought, what do you call this? I tak właśnie to zabrzmi w szybkim języku mówionym, gdy wyrazy połączymy razem. What do you call this? What do you call this? A jak pożegnać kogoś, nie używając oklepanego bye czy goodbye? Świetnym i bardzo przydatnym wyrażeniem jest have a good one. Have a good one. Have a good one. Czyli trzymaj się, miłego dnia. I jest to bardzo podobny zwrot do have a good day, z tym, że jest to typowa mowa potoczna. Popatrzmy na sytuację. I enjoyed talking with you, but I've got to go. Fajnie było z tobą pogadać, ale muszę uciekać. Me too. Have a good one. Mi również. Mi też. Trzymaj się, miłego dnia. I to już wszystkie zwroty na dziś. Jest to angielski, którego nie znajdziesz w tradycyjnych, typowych podręcznikach, a tak naprawdę się mówi na co dzień. Proszę nie zapomnij o dokumencie P D F i koniecznie sprawdź mój nowy kurs, pięciodniowy English Booster angielski w podróży. Jutro będzie on kosztował o prawie sto złotych więcej. A ja Ci bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Have a good one!